Dzisiejszy nocleg w hamaku odbędzie się gdzieś tam. Pójdę tą drogą w górę i postaram się znaleźć jakieś miejsce. No i przygotuję sobie drewno na noc. Później podjadę do domu i późnym wieczorem wrócę na miejsce już w ciemności. Muszę to miejsce w jakiś sposób albo oznaczyć, albo musi być na tyle charakterystyczne, żeby tam bez problemu trafić. Temperatura to jest podobnie jak ostatnio, no około 0 stopni. Rozglądam się za odpowiednim miejscem, dość daleko od jakichś dróg i ścieżek, ale nie jest to taka prosta sprawa tutaj, bo to jest taka ścieżka i to jest prawdopodobnie często używana ścieżka zwierzęca. Być może przez dziki. Niekoniecznie chcę jako miejsce noclegu obrać sobie ścieżkę dzików. No cóż, muszę odpowiednie miejsce znaleźć trochę dalej i wyzwaniem będzie trafić dokładnie w to miejsce po ciemku. Ale między innymi właśnie takie ścieżki i takie charakterystyczne zmiany w przestrzeni mogą być wskazówką, jak się idzie w ciemności albo z bardzo słabym światłem i jakieś tam elementy widoku i krajobrazu przestają być rozpoznawalne. Ścieżki zwierzęce są tutaj wszędzie, czyli jest to idealne miejsce, żeby zostawić fotopułapkę, że to są ścieżki zwierzęce. Dowody widać w postaci śladów kopyt albo racic, jak to się tam nazywa. Także myślę, że trzeba jednak udać się w innym kierunku.
Okazało się, że poszukiwania odpowiedniego miejsca zajęły więcej czasu niż się spodziewałem. Tam jeszcze przy jednej z większych dróg okazało się, że ktoś się wybrał na sobotni spacerek z pieskiem. Także oddaliłem się trochę głębiej w las. Oczywiście raczej żaden normalny człowiek nie ma ochoty witać się z jakimś facetem, który kręci się w gęstwinie w oddali. Natomiast cóż, lepiej trzymać się zasady, pozostać niezauważonym i potem rozpłynąć się jak duch we mgle. Tutaj biegnie co prawda stara, szersza ścieżka zrywkowa, ale jak tutaj wrócę po zmroku, będzie mi łatwiej nawigować do tego miejsca. A miejsce, które znalazłem, jest to takie spore zagłębienie terenu, którego zaletą jest to, że zapewni mi osłonę i ukrycie oraz też osłonę od wiatru i zdecydowanie ukryje ogień, światło ogniska, które tym razem zamierzam zrobić większe niż zwykle ze względu na potrawy, które chcę przyrządzić. Tak to będzie wyglądało. Może powinienem niżej to zawiesić na wypadek, jakbym spadł, aczkolwiek nigdy nie spadłem z hamaka i nie przypuszczam, żeby było takie zagrożenie. Także bardzo ciekawy punkt terenowy. Można tu w lesie znaleźć pełno różnych śmieci, typu jakieś butelki, które kojarzą się jednoznacznie z takimi śmieciami po robotnikach, wycinki drzew, ale to jest dosyć dziwne, bo to wygląda jak resztki tej folii takiej, co chroni przed utratą ciepła, chyba NRC to się nazywa. A co by te resztki miały tutaj robić w środku lasu, to nie wiem. Pełno tu leży jakichś resztek po wycince pniaków, kłód. Ja właśnie takie elementy będę wykorzystywać do spalenia. Nie będę tutaj rozwalać siekierkami żadnych zdrowych drzew. Oczywiście okopci mnie to wszystko, no ale taki jest cały urok palenia ognisk w lesie w nocy. Jak to komuś przeszkadza, to mu zostaje kominek w salonie. Także tak wygląda to moje miejsce z góry. Już mam tam trochę tych kijów przygotowanych. Powinno to pewnie wystarczyć, ale jeszcze chwilę pozbieram.
Źródło opału przygotowane na noc. Zaleta tego też jest taka, że nie będę się tłukł i łamał tego w ciemności, nie będę robić niepotrzebnie dodatkowego hałasu i uniknę zjawiska, które bym nazwał disco bushcrafto. Disco bushcrafto lubią robić survivalo influencerzy różni YouTube'owi, ci, którzy mają ogromną ilość subów i wyświetleń, i ci, którzy mówią na początku filmiku zawsze: dzisiejszy odcinek jest we współpracy z firmą Józek Pol, produkującej najcieplejsze kurtki. Także nie będzie disco bushcrafto tutaj i będzie cisza i spokój, tak jak lubię. A tak wygląda miejsce z drogi, czyli bardzo dobrze, wręcz jak okopy. Spełnia funkcję jak okopy. Jestem już w środku lasu. Mgła totalna, nieprzebyta przede mną. Będę pod tą górę prowadzić rower. Trudno, w stanie dekonspiracji, ale jakieś tam ryzyko, w sumie to nie wiadomo czego, zawsze musi w życiu istnieć. Po drodze spotkałem z latarką jakąś dziwną grupę młodych chłopaków w okolicy pobliskiego zalewu. Szli w milczeniu i oświecali sobie drogę. No ale mgła jest niesamowita, zresztą widać to na nagraniu. Drobne komplikacje. Niestety z niebieskim, słabym filtrem na latarce, ze słabym światłem nie jestem w stanie trafić do przygotowanego wcześniej miejsca, jak było widno. Pomagam sobie światłem z telefonu. Możliwe, że będę musiał zdjąć filtr z latarki. Jeszcze w zakłopotanie mnie wprawiło światło, które ewidentnie widać, bardzo słabe światło, które wydaje się być blisko, ciepłe, żółtawe światło przede mną. Prawdopodobnie to jest światło z jakichś domostw i to jest złudzenie, że ono jest blisko. Natomiast na termowizji nie widać zupełnie nic w tamtym miejscu, dlatego musi to być jakiś budynek. Sprawdziłem sobie na mapie moje położenie. Nawet teraz widać trochę to źródło światła. I to są domostwa, to są lampy. Po prostu kompletnie pobłądziłem. Zupełnie pobłądziłem w tej ciemności i będę się musiał wrócić, zlokalizować miejsce, gdzie zostawiłem rower i dopiero próbować znaleźć właściwe miejsce.
Niestety słabiutkie światło latarki z filtrem nie zapewnia odpowiedniej orientacji w terenie. Dotarłem na miejsce, aczkolwiek z trudem. Niestety mrzonką okazała się jakaś myśl o dojściu tutaj w ciemności albo z jakimś filtrem na latarce o bardzo słabym świetle. Okazało się, że niestety musiałem użyć pełnego światła latarki, żeby tutaj trafić. Jest to lekcja pokory. Będę rozpalać ognisko z użyciem, nie wiem, czy to się nagra, czy się nie nagra, domowej roboty zapałek sztormowych. Tak to robię, że zapałkę taką wbijam w ziemię i odpalam normalną zapałką. Ona się po prostu dużo dłużej pali niż zwykłe zapałki, przez co drewno może się łatwiej zająć ogniem. Jak tutaj szedłem, to na termowizji sprawdzałem teren. Widziałem, że opodal jest stado saren i w spokoju sobie bytuje. A to jest znakiem, że ogólnie teren jest czysty i bezpieczny. Jeżeli zwierzęta, które są bardzo wrażliwe na intruzów, są tego zdania, to trzeba ich wysłuchać. No i teraz podkładam uprzednio przygotowany cienki chrust na tą zapałkę i czekam, aż to wszystko stanie w ogniu. Czy to się uda za pierwszym razem? To zobaczymy, ale chyba się uda. Tutaj mi to wypadło. Prawdopodobnie się uda. Teraz tylko trzeba szybko i żwawo jakoś to tak ułożyć, żeby zajęły się ogniem coraz większe kawałki, aż dojdą do zupełnie dużych. Niech się ten ogień wspina. Jeżeli to stanie w ogniu, to sprawa będzie mogła być uznana za wygraną. Widzę, że zaczyna się palić.
Być może wymaga po prostu jeszcze wsparcia w postaci powachlowania siedziskiem. Tak zrobię. Powinno zaraz się zająć. Jeśli tak się nie stanie, to po prostu dodam drugą zapałkę sztormową, ale już widzę, że ognisko się pali. Czyli pierwsze podejście z jednej zapałki sztormowej. Rozpalony jeszcze pokażę. Pokażę, jak one wyglądają. Tak wyglądają te zapałki sztormowe domowej roboty. Zwykła zapałka plus wata plus parafina ze stopionej świeczki. Dym kopci z tego koszmarnie, ale tak być musi. Moim celem jest zrobić sporych rozmiarów konkretne ognisko, które da mi ciepło i stworzy żar, na którym będę mógł przygotować mięso w folii aluminiowej. W związku z tym, że zabudowania są niecały kilometr stąd, tym bardziej doceniam fakt, że znalazłem sobie miejsce w sporym zagłębieniu terenu. Zwłaszcza, że w ciągu dnia nie było widać w gęstwinie, że te zabudowania są tak blisko.